Cały czas szukałem samochodu, który będzie ten najstarszy, jaki się pojawia na ulicach. I jednego z najstarszych znalazłem e, zaparkowanego po prostu e, przy ulicy, bo ktoś nim całkiem niedawno przyjechał. I nie jest to obiekt muzealny, to jest Ford A. Model A był następcą słynnego Forda T. Produkowano go tylko przez cztery lata, ale na niespotykanie masową skalę. Uznajmy, że jest to dwudziesty ósmy rok, więc jest to niemal stuletnie auto, które cały czas jeździ po drogach. I co jest najbardziej fenomenalne, cały czas ma oryginalne szprychowe koła. Na każdym kole, co prawda, jest inna opona, ale nie może sobie pewnie z tym właściciel poradzić, z dostępnością opon, bo opony są motocyklowe. Dokładnie tak samo robili miłośnicy dawnej motoryzacji w latach osiemdziesiątych w Polsce. W P R L-u jak wyjeżdżał Ford A, to najczęściej był na oponach z motocykla, bo po prostu te rzeczy nie były dostępne. Ciekawe jest to, że hamulce z przodu ma na przykład rozłączone, czyli nie ma hamulców na przód, ma hamulce tylko i wyłącznie na tył. Bo hamulce teoretycznie to są jeszcze na linki, czyli w tym miejscu jest linka, która ciągnie em, taki rozpierak na szczękach hamulcowych. Trochę działa to na zasadzie roweru. To i tak było bardzo nowoczesne rozwiązanie z bardzo prostego powodu, bo w tamtym czasie, w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, większość samochodów miała tylko i wyłącznie hamulce na tył i raczej zwalniała niż hamowała. Tak czy siak jestem pod wrażeniem oryginalności tego samochodu, bo mówimy o samochodzie, który jest niemal stuletnim. A mamy oryginalne lampy, mamy oryginalne szkła w lampach. E, tu jest zbiornik paliwa, do którego e, wlewano paliwo i nie ma pompy benzynowej, tylko paliwo opadowo trafia do silnika. Tu mamy klakson, który swoją drogą jest e, dosyć dużym unikatem, bo wiecie, skąd się wzięła nazwa klakson? Czasami jest tak, że jakaś marka, jakiś brand jest tak znaczący, że przechodzi do pospolitego e, użytku. I to była marka, która produkowała sygnały dźwiękowe, więc stąd z tyłu jest napis klakson, jako, jako klakson, po prostu. Myślicie, że się na mnie nie obrazi, jeśli otworzę maskę? To, że jestem bardziej niż pewien, że tam jest silnik od Łady, to pewnie się domyślacie, bo wszystko ma tutaj silnik od Łady. Ale z drugiej strony patrzą na mnie na górze, e, na, z balkonu, ale to nie są właściciele, bo ich pytałem. Dobra, to na szybko spróbujemy otworzyć.
Wow! Wiecie, że to jest oryginał? A silnik, który ma około czterdziestu koni mechanicznych w tym wydaniu amerykańskim, mógł mieć nawet około pięćdziesięciu koni mechanicznych. I jest dołożony tylko alternator, e, czyli jest dwunastowoltowa instalacja. A, i dołożony jest inny rozrusznik, bo rozrusznik e, inaczej, e, inaczej działa, bo tu powinien być rozrusznik odpalany nożnie, a jest już elektrycznie. Wow. A najciekawsze jest to, że ten samochód jest ciepły, czyli ktoś nim całkiem niedawno zaparkował.